Po raz trzeci westernowe miasteczko Mrągowil w Mrągowie było gospodarzem festiwalu potraw z mięsa czerwonego. Jak zwykle było smacznie i ciekawie. Zresztą zobaczcie sami.
Myślę, że z roku na rok jest coraz bogatsza impreza. Również i widzę, że cieszy się coraz większym powodzeniem, a wielu nas, wiele osób nas odwiedza. Myślę, że to jest bardzo ciekawa impreza w ramach regionalnego kalendarza imprez, które realizujemy w województwie warmińsko-mazurskim.
Panie Grzegorzu, po raz trzeci spotykamy się w Mrągowie na festiwalu potraw z mięsa czerwonego. Jak pan ocenia tegoroczną edycję imprezy?
No, ja myślę tak, po pierwszej tej turze, kiedy osoby fizyczne występowały i przygotowały swoje dania, to ja jednak widzę ten przemożny wpływ telewizji, gdzie naprawdę rzeczy się horrendalne pokazuje i potem ludzie uważają, że to tak właściwie powinno być. No i powtarzają te no, <laughs> bardzo mało tradycyjne rozwiązania, które przychodzą z dalekiego świata. Szczerze powiem, no, młodzież to ma taki język dosadny, to nazywa to głupotami. I tych głupot na talerzu się spotyka bardzo, bardzo wiele i dopiero w rozmowie wychodzi, skąd to się w ogóle wzięło. No i wtedy dopiero uczestnicy mówią, wie pan, no bo to tak, to tak chyba modnie, bo to trendy. Więc proszę Państwa, tradycja to nie żadna moda. Moda to przemija. Tradycja jest budowana przez wieki i tradycja jest bardzo ważna, bo szczególnie jeśli chodzi o jedzenie, to nie, nie należy eksperymentować za mocno, bo to wszystko nie jest sprawdzone. Potem dopiero wszyscy będą się bili w piersi, my się pomylili, no ale życie mamy tylko jedno, a jesteśmy z tego, co jemy.
Próbował pan na pewno dzisiaj potraw, które zaserwowali konkursowicze. Jak smakowały?
Ja myślę, że to jest marzenie niejednego mężczyzny i kobiety i spróbować potraw, które są robione, przygotowane na oryginalnych, na oryginalnych produktach. Wydaje mi się, że ta promocja oryginalności i przetwarzania tego na terenie województwa warmińsko-mazurskiego jest właściwa i powinniśmy to propagować, żeby odejść od tych sztampowych, dużych przetwórni, które nie zawsze oddają to, co w tej można wydobyć z tej surowców, surowców naturalnych.
Jak smakują potrawy z wieprzowiny i wołowiny?
Bardzo smaczne, bardzo dobrze, w różnych, w różnych przyprawach ziołowych, grzybowych. Bardzo smaczne, bardzo dobre. Cieszymy się i bardzo nam to smakowało.
Czy w swojej kuchni zastosuje pani takie przepisy, które można było dzisiaj tutaj zobaczyć?
Oczywiście, bardzo smakowały mi z kurkami w śmietanie, bez śmietany, a w kapuście super.
Jadłam koźlęcinę, tutaj gdzieś ktoś gotował, pyszna była, doskonała.
I, gu, i gulasz.
Jak u Pani w kuchni wygląda gotowanie? Czy stawia Pani raczej na tradycyjne przepisy, czy może te z telewizji i z jakich książek kucharskich?
Od dziś będą wyłącznie tradycyjne.
Proszę przypomnieć naszym widzom, kto jest dzisiaj organizatorem tej imprezy.
No oczywiście Sejmik Województwa Warmińsko-Mazurskiego, właściwie Urząd Marszałkowski pod patronatem marszałka Jacka Protasa odbywają się cykliczne imprezy, nie tylko w Mrągowie, ale również na terenie całego województwa warmińsko-mazurskiego. Kontynuujemy to już od paru lat. Przynosi to konkretne efekty i będziemy to dalej kontynuować na terenie naszego przepięknego regionu warmińsko-mazurskiego.
Gratulujemy, pan przewodniczący.